Witam Was, kochani. Przekaz od przodków i aniołów na czwarteczek, czwartunio, szesnasty październik. Relacje rodzinne, koleżeńskie, przyjacielskie, relacje w pracy oraz praca, bo to się wiąże. Związki, małże- no, związki małżeńskie i partnerskie. Singlaczusie, słodziaczki, bąbelaczusie. To lecimy. Zaczynamy. Wyłam się z rodowych schematów. Słuchajcie, jeżeli coś wam nie służy, macie już dosyć, męczy was to. Czas najwyższy się wyłamać z rodowych schematów. Tylko uwaga, nie poprzez konflikt, poprzez zakomunikowanie na spokojnie, że z czymś się nie zgadzacie, coś wam się nie podoba, nie? I nie wdawać się w konflikt, dyskusję, tylko zakomunikować. Praca. Śnij i podróżuj. Marz o takiej pracy, którą chcesz wykonywać. Wizualizuj. Zbieraj informacje, doszkalaj się, dokształcaj się, tak? Pracując w miejscu, w którym wam nie służy. Natomiast jeżeli pracujecie w miejscu, w którym wam służy i jesteście zadowoleni, no to śnijcie dalej i podróżujcie w tym miejscu, tak? Przede wszystkim nie uzewnętrzniać się wszystkim o swoich planach, tak? Tu jest też podróża, podróż służbowa. Nie taka, wiecie, w myślach podróżujemy, gdzie byśmy tam pojechali, co byśmy osiągnęli, bo to jest wizualizacja bardzo dobra, ale i również dobra podróż, <clears throat> tak, służbowa. Pary i związki małżeńskie. Wymień energię, osiągnij dostatek. Jeżeli wy macie dobry związek małżeński, partnerski, mogą być jakieś nieporozumienia, bo zawsze są. Skierujcie swoją energię na swój rozwój, tak? Mhm. No, na swój rozwój osobisty i rozwój razem z tą drugą swoją połówką, tak? Czyli wspólnie również. Natomiast jeżeli wy macie te związki i relacje, tak jak nieraz dzwonicie do mnie na terapię, niejednokrotnie, czy to na karty, czy na terapię, gdzie ten rollercoaster jest, gdzie to się po, po, dosłownie powtarza co rusz i ta druga strona nie ma refleksji, składa puste obietnice, to wy macie <clears throat> zadbać o siebie przede wszystkim. Coś musicie w sobie przepracować, żeby osiągnąć ten dostatek, żeby ruszyć do przodu. I to jest też dobry dzień, żeby <clears throat> zrobić jakiś mały krok, wykonać pracę nad sobą, nie? Singla, czusie, mąbla, czusie, skup się i planuj. Ale skup się, singlaczku, na jednych lub dwóch rzeczach, a nie na milionach <laughs> rzeczy. Wybierz, co jest dla ciebie najważniejsze, skup się i planuj osiągnięcie tego celu. Tak, planuj drogę. Wybieraj drogę do osiągnięcia tego celu. A ja Wam życzę cudownego dnia. Dziękuję.